Kaszkurowie. Ojciec i syn. Również w czerwcu 1970 roku Mikołaj Krupski wysyła do grupy Wisła w Moskwie jeszcze jednego doświadczonego towarzysza. To Witold Kaszkur, ojciec Wojciecha Kaszkura, który 11 lat później pomoże Naimskiemu dostać się do USA. Kaszkur ojciec do 1970 roku pełnił funkcję dyrektora biura W MSW. Komórka ta zajmowała się perlustracją korespondencji, czyli czytaniem cudzych listów. Teraz główny czytacz listów Kaszkur będzie służył z analitykiem Malikiem w stolicy ZSRR. Można się domyślać, że jeden będzie zbierać fakty, drugi nad nimi dumać. Tak się składa, że obaj towarzysze są starymi znajomymi. W latach 1950-52 Adam Malik służył pod Witoldem Kaszkurem w wojewódzkim UB w Krakowie, WUBP. Kaszkur był zastępcą szefa całego urzędu, Malik starszym referentem, potem kierownikiem sekcji drugiej Wydziału V, sprawy społeczno-polityczne. Witold Kaszkur zna również Stefana Mikołajskiego. W latach 40. pracowali razem w WUBP w Poznaniu. W 1956 roku towarzysz Kaszkur skończył roczny kurs w Wyższej Szkole KGB w Moskwie, a 5 lat później uzyskał magisterium z wynikiem bardzo dobrym w Warszawskiej Szkole Głównej Służby Zagranicznej. Gdy Esbek uczy się w szkole dla dyplomatów, znaczy to, że jego upragnionym celem jest służba w wywiadzie. Czy Witold Kaszkur ten cel osiągnął? Kaszkur, podobnie jak Malik, przez dziesięciolecia piął się w górę pod opieką stalinowskich władz, potem Moczara. Także przy aprobacie Kazimierza Witaszewskiego. Natoliński generał Gazrurka jako przedstawiciel Komitetu Centralnego dostawał do akceptacji kolejne stołki dla Kaszkura. Nie miał żadnych zastrzeżeń. Już w 1951 roku zaakceptował go jako zastępcę szefa UB na województwo poznańskie. 12 lat później, w 1963 roku, zaaprobował nominację Kaszkura na wiceszefa Biura Czytania Listów. Krótko potem dzieje się coś dziwnego. Marzenia towarzysza Kaszkura, jak się zdaje, zaczynają się spełniać. W październiku 1963 roku wywiad chce go wysłać za granicę na etat niejawny, czyli jako agenta. Ale z jakichś przyczyn towarzysz Kaszkur zostaje odesłany z powrotem do czytania cudzych listów. Skąd ten brak zaufania? Nie wiadomo. W styczniu 1966 roku Moczar pisze pochwalną opinię na temat Kaszkura, ale zaraz potem daje mu klapsa przy udziale Witaszewskiego. Otóż generał Gazrurka przesyła Moczarowi anonim dotyczący towarzysza Kaszkura. Ktoś go oskarża o pokątne przydzielanie dni wolnych funkcjonariuszowi, który służy mu za kierowcę.
Oskarżenie okazuje się prawdziwe. Co gorsza, dzięki Kaszkurowi kierowca pobiera zapłatę za nieprzepracowane dni. Jednak Moczar najwyraźniej nie chce się pozbyć Witolda Kaszkura, tylko go sobie podporządkować. Jedyną sankcją będzie zwrócenie mu uwagi, że przekroczył swe uprawnienia, dając kierowcy wolne. Zapewne chodzi o to, by winowajca wielbił łaskawość Moczara. W 1970 roku Witold Kaszkur jedzie do Moskwy jako nowy członek grupy Wisła. Ciekawe, czy żali się sowieckim towarzyszom na polskie kierownictwo, które nie zrobiło z niego asa wywiadu, mimo że skończył roczny kurs Wyższej Szkoły KGB w Moskwie. Teraz zaś sam musi pilnować kursantów. Takie rozmowy nieraz przynoszą owoce. Czy jednym z tych owoców była podróż Kaszkura z Odessy do Bejrutu w 1974 roku? Oczywiście SBK lojalnie informuje polskie MSW, że wybiera się na taką wycieczkę i zabiera małżonkę. Zauważmy jednak, że w 1974 roku Bejrut przestaje być idealnym miejscem na romantyczną bliskowschodnią wycieczkę. Stanowi natomiast ciekawe pole dla kogoś, kto chce się sprawdzić jako wywiadowca. Zbroją się tam islamiści, zaraz wybuchnie wojna domowa, która potrwa 15 lat. W Libanie powszechnie używany jest język francuski, który Witold Kaszkur zapewne zna ze Szkoły Głównej Służby Zagranicznej. Francuski wciąż jest wtedy językiem dyplomacji. Kaszkur mówi również po niemiecku i rosyjsku. W latach 1970-74 towarzysza Witolda w Moskwie regularnie odwiedza jego syn, Wojciech. Ten, który w 1981 roku skutecznie postara się o paszport do USA dla prawej ręki Macierewicza Piotra Naimskiego. Gdy ojciec jest w ZSRR, syn walczy o swoje miejsce w strukturach MSW. W 1972 roku 26-letni Wojciech Kaszkur zostaje przyjęty do Zakładu Kryminalistyki Komendy Głównej MO, ZK KGMO, jako specjalista od broni palnej i pocisków rakietowych. Podobnie jak ojciec marzy, by służyć w wywiadzie. W latach 1973-74 kończy szkołę podyplomową Ośrodka Kształcenia Kadr Wywiadu. Jednak wykładowcy uważają, że jest zbyt leniwy. Odsyłają go do Departamentu Trzeciego, żeby walczył z opozycją. Rozżalony syn we wrześniu 1974 roku zostaje inspektorem tego departamentu i nie mija miesiąc, jak prosi o pozwolenie na wyjazd do ojca, który teraz zapewne jest podwójnie rozżalony. Rozżalenie musi trwać po powrocie do Polski. 6 grudnia 1974 roku młody Kaszkur urządza awanturę w lokalu publicznym i znieważa milicjantów.
W styczniu 1975 roku zostaje za to ukarany naganą, którą jednak 5 miesięcy później kierownictwo mu przedterminowo zaciera. Przyczyną jest dobre sprawowanie. Albowiem leniwy, warcholski Wojciech Kaszkur odnosi jednak sukcesy i to na odpowiednim odcinku. Kierownictwo powierzyło mu rozpracowanie tzw. komandosów. Nazwą tą określano środowisko, które w drugiej połowie lat 60. skupiło się wokół Adama Michnika. Komandosi przychodzili grupami na spotkania organizacji studenckich i na wykłady otwarte. Zadawali kłopotliwe pytania przedstawicielom i propagandystom reżimu. Akcje te porównywano do desantów, stąd nazwa komandosi. W ramach walki z tym środowiskiem kontestatorów Wojciech Kaszkur otrzymuje zadanie szczególnej wagi. Ma utrudniać komandosom przesyłanie informacji za granicę. Czytamy, że mu się udaje. Wśród jego osiągnięć są zarówno ujawnianie i udaremnienie zamiarów figurantów przekazania do zachodnich ośrodków dywersji szkodliwych politycznie opracowań, jak i realizacje paraliżujące część prowokacyjnych działań komandosów. 20 maja 1975 roku oraz uzyskanie szeregu pozytywnych wyników w organizowaniu dopływu informacji o działalności komandosów 1 marca 1978 roku. Przy tej okazji dyrektor Departamentu Trzeciego Adam Krzysztoporski wnioskuje o podwyżkę dla młodego Kaszkura. Jest to godne uwagi. Świeżo upieczony esbek, nie z wywiadu, tylko z Krajowego Departamentu Trzeciego, niespecjalnie mógł oddziaływać na zagranicznych odbiorców komandoskich przesyłek. Tak jego możliwości, jak i departament, w którym operował, były przede wszystkim krajowe. Mówiąc obrazowo, miał dostęp tylko do jednego końca kija, który miał przełamać. Chyba że pomagał mu ktoś, kto był w stanie sięgnąć za granicę. Koledzy ze szkoły wywiadu? Znajomi ojca ze szkoły dyplomacji? Koledzy ojca z Moskwy? Co do niezwykłego pisma Wojciecha Kaszkura na rzecz Piotra Naimskiego, które omówiłem w poprzedniej części tej książki, jest ono niezrozumiałe z wielu względów. Naimski wywodził się z tego samego pokolenia co komandosi. Był członkiem KOR współtworzonego przez środowisko komandoskie. Jednak Naimski nie był członkiem komandosów. Zawsze należał do bardziej prawicowego czy też niepodległościowego środowiska harcerskiej Czarnej Jedynki. Od końca lat 60. identyfikowany był jako osoba związana i to bardzo ściśle z Macierewiczem, nie z Michnikiem.
Dlaczego zatem w 1981 roku Kaszkur, specjalista od komandosów i ich zagranicznych kontaktów, nagle interweniuje na rzecz Naimskiego? Czyżby esbecy zaliczali jednak Naimskiego do komandosów? Czy Kaszkur jego też rozpracowywał? W dokumentach, które przebadałem, nie znalazłem śladów szczególnego zainteresowania Kaszkura Naimskim. Ale nawet jeśli się nim interesował, nie tłumaczy to żarliwej interwencji SBK o moskiewskich koneksjach na rzecz opozycjonisty, który wybiera się do USA. Rodzą się więc kolejne niezwykle istotne pytania. Dlaczego Kaszkur straszy poważnymi konsekwencjami w razie nieudzielenia zgody na wyjazd Naimskiego do USA? Czy liczy na to, że pobyt Naimskiego w Nowym Jorku pozwoli mu uzyskać jakieś informacje na temat kontaktów polskiej opozycji z zagranicą? Czy wiąże z tym wyjazdem inne nadzieje? Przypomnijmy, że był to wyjazd brzemienny w skutki. To w USA Piotr Naimski nawiązał stosunki z członkami polonijnej organizacji Pomost, której lider Janusz Słupczyński będzie wspólnikiem Macierewicza w firmie Dziedzictwo Polskie. W latach 90. zasilanej finansowo przez Roberta Luśnie, powiązanego z GRU. Gdyby nie ta firma i Słupczyński, Macierewicz nie mógłby przez lata wydawać antysemickiego pisma Głos. Co więcej, środowisko Pomostu wspierał związany z włoską i rosyjską mafią senator Alfons D'Amato. Obecnie główny sojusznik Macierewicza w USA, zarazem lobbysta pracujący dla korporacji, które robią interesy z Kremlem i które uzależniły amerykański wywiad kosmiczny od rosyjskich silników rakietowych. Dalej. To w USA Naimski należał do Committee in Support of Solidarity, Komitetu Poparcia Solidarności, który również kontaktował się z senatorem D'Amato. Być może odpowiedzi na pytanie o zaskakującą interwencję młodego Kaszkura w sprawie Naimskiego mógłby nam udzielić jego ojciec albo któryś z jego znajomych. Być może coś na ten temat wiedział również Adam Malik. W aktach osobowych Wojciecha Kaszkura czytamy, że młody esbek był leniwy, bierny, miękki, romantyczny. Ale z esbeckich papierów dowiemy się także, że miał okresy wielkiej aktywności i wybitnych sukcesów. W latach 80. zajmował się m.in. terroryzmem. Może potrzebował mocnych bodźców i zdecydowanego kierownictwa. Może gdzieś je znalazł. W opracowaniu Kryptonim Gracze została zacytowana w całości notatka Wojciecha Kaszkura z 24 lutego 1979 roku.
W notatce tej Kaszkur relacjonuje rozmowę Adama Michnika z ambasadorem Hiszpanii w prywatnej rezydencji tego ostatniego. Skąd młody esbek zna treść rozmów hiszpańskiego ambasadora? W swej notatce wyjaśnia to tak. Z relacją dotyczącą spotkania Michnika z ambasadorem Hiszpanii zapoznałem się w Wydziale V Departamentu II, kontrwywiad MSW. Jest ona niepełna, gdyż, jak stwierdzono, zostanie nam przekazana w przypadku porozumienia kierownictw jednostek. Znaczyłoby to, że Kaszkur pozna każde słowo rozmowy dopiero wtedy, gdy szefowie Departamentu II, czyli kontrwywiadu, i Departamentu III, walczącego z opozycją, dogadają się co do formalnej współpracy w tej sprawie. Wziąłem za dobrą monetę wyjaśnienie Kaszkura. Założyłem, że faktycznie uzyskał relację z podsłuchanej rozmowy Michnika od kogoś z Wydziału V kontrwywiadu. W świecie PRL-owskiego MSW, w świecie podejrzliwości, procedur i czujnych szefów nie mogło się to odbyć bez zgody kierownictwa Wydziału V. Sprawdziłem, kto wtedy kierował Wydziałem V Departamentu II. Jednym z zastępców naczelnika Wydziału V był Michał Jankowski. Objął to stanowisko w 1977 roku, krótko po powrocie z Moskwy, gdzie w latach 1975-76 odbył dziesięciomiesięczne szkolenie w Wyższej Szkole KGB. Funkcję drugiego z zastępców naczelnika pełnił Adam Garbaczewski, który w latach 50. wykładał ubekom historię Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego. W latach 1975-77 pełnił funkcję kuriera dyplomatycznego. Kurierów takich w latach 70. wykorzystywał znany nam dobrze ulubieniec Sowietów Mirosław Milewski, który za ich pośrednictwem otrzymywał kosztowne przesyłki od swoich gangsterów. Również Garbaczewski został wysłany do ZSRR, aczkolwiek dopiero w latach 80. Służył tam przez 21 miesięcy, podobno jako specjalista do spraw paszportowych. Naczelnikiem Wydziału IV był Zbigniew Pocheć. Ten w latach 1976-79 jeździł do Związku Sowieckiego regularnie, niemal co roku. 5 lat później, w 1984 roku, towarzysz Pocheć oprowadzał po polskim MSW delegację KGB. Pokazał im m.in. wystawę poświęconą kontrrewolucyjnej działalności grup antysocjalistycznych i NSZZ Solidarność. Czyżby leniwy Wojciech Kaszkur swoje służbowe sukcesy zawdzięczał towarzyszom szczególnie związanym z Kremlem?